31 sierpnia Cyklowarszawiacy na czas. 13 km czasówki tutaj spod Centrum Olimpijskiego Muzeum i Sportu Spójnia. Jedziemy pierwszy kilometr szutrówką, potem odcinki asfaltu, kostki i dwa mosty do przejechania. Każdy może się spróbować w tej czasówce. Czy to jest rower MTB, czy szosa. Polecam trochę grubszą oponę, bo są odcinki szutrowe. Jeden ma kilometr, drugi ma 300 metrów, czy fatbike. Pierwszy kilometr szeroka szutrówka, ale uwaga, pierwszy kilometr to będzie jedyny moment, gdzie zawodnicy będą startować w jednym kierunku, trzymają się po prawej stronie i będą wracać na metę z drugiej strony. Po pierwszym kilometrze szutrów wpadamy na równiutki asfalt, czyli typowe nawierzchnia pod jazdę indywidualną na czas, na wprost. Na piątym kilometrze mamy jeden z pierwszych podjazdów, 3%, 500 metrów długości. Szósty kilometr, za chwilę na Marii Podolskiej, najtrudniejszy podjazd, 5%. I najsztywniejszy moment, najtrudniejszy model podjazdu na moście północnym. Tu się będziecie wszyscy pocić. Na siódmym kilometrze teoretycznie najlżejszy moment, bo tu zawsze jest z wiatrem. Dzisiaj jest z wiatrem, jest fajnie.
Ale.
Najbardziej techniczny moment tej czasówki, 200 metrów. Fajna dróżka, ale z bumpami. Jesteśmy po półmetku, czyli na ósmym kilometrze. Z prawej strony Wisły, czyli część praska, równa kostka, ścieżka rowerowa. Złożyć się i jechać. 10. kilometr trasy, przejeżdżamy koło Żerania, płatko. Żerań też może być fajny, ale z punktu widzenia jazdy na rowerze. Dobiega końca nasza przygoda, czasówka. Ostatnie 100 metrów na szerokiej szutrówce. Mam nadzieję, że się Wam spodobała nie tylko na filmiku, ale przyjedziecie i naprawdę poczujecie to, co my poczuliśmy. Jest tak.